Pierwsze sygnały o tym, że skażony spirytus kupowany na terenie Łodzi może być w sposób nielegalny oczyszczany, a następnie rozlewany do butelek i sprzedawany jako wyrób alkoholowy, policjanci Centralnego Biura Śledczego otrzymali od celników Wydziału Zwalczania Przestępczości Izb Celnych z Łodzi i Torunia. Nad rozpracowaniem grupy, która zajmowała się tym procederem, funkcjonariusze pracowali około trzech miesięcy. We wtorek w nocy, krótko po północy, policjanci C B S razem z celnikami z Łodzi i Torunia weszli do budynku gospodarczego z pozoru opuszczonego w miejscowości Czarne Małe. Tam w specjalnie wyciszonym i zaciemnionym pomieszczeniu zorganizowano linię technologiczną służącą do oczyszczania skażonego spirytusu przeznaczonego do celów przemysłowych, a następnie rozlewania go do plastikowych butelek i wprowadzania do obrotu w celach spożywczych. Na miejscu zatrzymano kierowcę dostawczego Iveco, który przywiózł z Łodzi skażony spirytus w ilości czterech tysięcy litrów oraz ponad pięć tysięcy sztuk pustych plastikowych butelek. Na terenie fabryki zabezpieczono między innymi pompy i filtry będące częścią linii produkcyjnej, ponad dwa tysiące litrów odkażonego spirytusu, ponad trzy tysiące sztuk zakrętek do butelek, dziesięć litrów substancji chemicznej służącej do odkażenia spirytusu, a także dwanaście pustych tak zwanych mauzerów, pojemników o pojemności tysiąca litrów każdy. Do policyjnych celi trafili kierowca dostawczego Iveco oraz właściciel posesji.